Siemaneczko, z tej strony Kodzik.pl, to jest w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w żadnej grze i w ogóle. Tylko dzisiaj nagrywam zwykły poradnik dla Was, jak streamować na OBS-ie, na YouTubie. Głównie na YouTubie. No. Więc zachęcam Was do subowania kanału, dajcie łapencję w górę. No i co, żeby nie przedłużać, lecimy dalej. Lecimy z tym koksem. No to macie OBS-a. Ja nie nagrywam, jak go zainstalować, bo myślę, że to banał. Wystarczy wpisać w Google czy coś. OBS download, czy po prostu OBS, OBS Studio. I tak, jak zainstalujecie, włączycie, wyświetli Wam się takie coś. To tutaj sobie widzicie, co tu jest sceny, źródło obrazu, jakieś tam sceny. Rozpocznij stream, rozpocznij nagrywanie, tryb studia, ustawienia i wyjście. Nas teraz interesuje ustawienia. To tutaj macie głównie, na przykład można sobie ustawić tutaj dark, bo ja wolę dark. I zastosuj. Tutaj macie stream, różne rzeczy, to co będzie nas dzisiaj interesować, wyjścia, to myślę, że tutaj nic nie musicie zmieniać. To jeszcze nas później zainteresuje. Tutaj rozdzielczość, jaka ma być, skróty i zaawansowane. No, ale tutaj już nic nie musicie zmieniać, to później do tego przyjdziemy. I tak, zacznijmy od pierwszej sceny. Tutaj już mamy scenę, można sobie zmienić nazwę na przykład. Zmienić sobie nazwę na, bo ta scena już tutaj będzie. Na start, co nie? Tutaj macie źródła obrazu do tej sceny. I my chcemy ustawić, bo teraz tworzymy scenę. Tu możecie sobie napisać, co chcecie. A, sorry, bo ja wam nie powiedziałem, co klikam. Tutaj sobie dodajecie różne rzeczy. To kilka z tych rzeczy skorzystamy. Więc my klikamy teraz obraz. Nazwacie sobie, jak to chcecie, bo to nie ma znaczenia. Tutaj przeglądaj, to ja sobie to przeglądnę tutaj. Ja tutaj mam schowane wszystko. Ok. Klikacie sobie dowolny obraz i to będzie wasz ekran do, jak wiecie, jak widzowie czekają na wasz live, czyli że zaraz zaczynamy i coś takiego. Ok. Teraz dodajemy sobie napis, czyli tekst free type, tutaj macie, czyli na przykład też to można nazwać tylko na przykład start, tylko że z caps lockiem. No nie, tak jak chcecie, to już od was zależy i możemy sobie napisać zaraz zaczynamy.
Ok. Tutaj można sobie ustawić czcionkę, na przykład taką, taką. Taka jest ładna. Można taką sobie ustawić. Kolor wybrać, to może być czerwono, powiedzmy zielony. A nie, bo to za mało widać. Taki ciemny może. O, taki niebieski. Tutaj można sobie ustawić cień, zarysy linii. Ja lubię z zarysami linii sobie ustawiać. I tutaj jeszcze zawijanie wiersza, ale to tak, ja tego nie używam. I okej. Tutaj Wam się pojawia w lewym górnym rogu. Powiększacie to sobie. Znaczy jak chcecie. Ale tak ładnie wygląda. I tutaj zaraz zaczynamy. Teraz dodamy coś, co nam się przyda też w kolejnych częściach tego odcinka, w innych scenach. Mianowicie to dodamy sobie licznik naszych subskrypcji. Jak to zrobić? To jest naprawdę banalnie proste. Dziecinnie proste? Dobra, nieważne. <laughs> Dodaj, przeglądarka. To można sobie nazwać licznik. OK. I teraz, zanim to zrobimy, bo można w jakiej tam chcecie kolejności, wchodzimy jeszcze w przeglądarkę i wpisujemy YouTube Real Time, ale ja i tak zostawię Wam tutaj linka w opisie, więc odsyłam Was do tego linka i sobie to wszystko zrobicie. Kopiujemy sobie linka. Ja już sobie linka skopiowałem wcześniej. Wpisujecie najpierw jeszcze tutaj swój kanał. Ja tutaj wpisałem kącik.pl, ale na przykład wiecie, tutaj działa pewnie P, bo tutaj był jakiś randomowy kanał, więc tak to działa. Wpisujecie swój kanał, nick waszego kanału, kopiujecie sobie tego całego linka i oj, nie, to przepraszam. Chodzicie tu, linka tutaj wklejacie, można sobie ustawić rozdzielczość, bo i tak to będziemy zmniejszać i przycinać, bo jak widać tutaj zasłania nam cały ekran. Bez sensu to dać tak, no nie? Dlatego musimy przytrzymać Alt i po prostu to tak sobie przyciąć. I siup. Ok, i mam nasz licznik. On oczywiście jest na bieżąco. Jakby ktoś mnie teraz zasubskrybował, to by licznik się powiększył. Jakby unsubował, to by się zmniejszył. Ok. Można jeszcze sobie tutaj dodać na przykład taki napis subscribe, co mogę Wam pokazać na przykładzie. Sub można to nazwać na przykład. Przeglądaj, bo ja tutaj mam wszystko przygotowane. I takie coś można sobie dodać. Albo napisać. I to już jak woli. Jak woli. Jak kto woli. Więc to już od Was zależy.
Ale ja, no. I więc przechodzimy już do kolejnej sceny. A to będzie scena z przerwą. Oj, przerwa. Taka wiecie, jak macie przerwę na przykład półgodzinną, jak nagrywacie długiego live'a, jak macie przerwę na jedzenie, no takie chillowe rzeczy. Klikacie sobie tutaj obraz, wstawiacie sobie jaki, co tam chcecie. Tutaj może być na przykład MC, no nie? Przeglądaj. A ja akurat dałem MC, bo ja tu mam taki ładny screenshot. Uhuhu. Na przykład takie coś. <laughs> No, ale tu możecie co chcecie sobie wstawić. Mogą być nawet takie animowane, znaczy animowane. Takie, co się ruszają, no nie? To jest ogólnie mój survival. <laughs> Ale to nie jest ważne. Ok, i teraz można sobie tutaj ustawić tekst. Tutaj można napisać ZW. I tutaj zaraz wracam. Czcionka może taka być. Tutaj na przykład czerwony, a tutaj na przykład zielony, taki ciemny. I zarys linii można. I teraz to mamy tutaj ładnie zrobione i zaraz wracam. Można jeszcze tutaj ustawić na przykład napis przerwa, zaraz wracam. Ale ja sobie tego nie ustawiam, tak mi pasuje. Można sobie jeszcze tutaj dodać licznik subskrypcji. I tutaj klikacie dodaj istniejącą, klikacie licznik i OK. I robimy to samo co wcześniej, <laughs> czyli pomniejszamy sobie to wszystko. OK. To już jak od Was zależy, oczywiście można to powiększać, ale my nie potrzebujemy. No i można tak ustawić i tyle. Albo tak, albo tak. No i też można właśnie dodać obraz. Tak samo to działa, tutaj jest sub i OK. I można sobie tutaj to dodać. To już od Was zależy jak chcecie, bo ja na przykład sobie takie coś pobrałem z internetu po prostu. Możecie sobie pobrać i wstawiać. Ok, więc przechodzimy do kolejnej sceny, chyba najlepszej, czyli naszej rozgrywki, gry. Klikacie sobie tutaj dodaj, no rozgrywka na przykład. Rozgrywka, można to nazwać. Ok, mamy pusto. Klikamy sobie plusik znowu. Klikamy sobie przechwytywanie ekranu. I to można sobie nazwać, no, na przykład gra, no nie?
Więc dajmy OK. I nam się tutaj wyświetliło. Ja akurat tu mam do wyboru, ponieważ ja mam dwa monitory. Widzicie, tutaj jest na przykład ten i tutaj jest tym, co nagrywam teraz, bo też nagrywam OBS-em. Ok. Ale ja sobie ustawię to. A co jeżeli macie inną rozdzielczość? Możecie albo pomniejszyć, albo sobie w ustawieniach tam gdzieś ustawić na komputerze. Ja ustawiam to na przykład tak. Tutaj jeszcze trochę. Ok. I można co tutaj dodać? Można tutaj dodać na przykład nasz licznik. No mówiłem, że on się tutaj przyda. Jeszcze oczywiście w tym filmie pokażę, jak to dokładnie nagrać z YouTube'a. Ok. I sobie tutaj mogę pomniejszyć. Oczywiście wy możecie mieć na całym ekranie, po prostu ja mam inną rozdzielczość, ale mi to bardzo pasuje, bo w sumie to też nie mi zasłania ekranu. No nie, że gdzieś tutaj sobie wstawicie. Ale jest tu. Mi to tam pasuje, ale to już zależy od was. Mogę sobie dodać ten obraz, bo ja to mam tu tak już tak fajnie ułożone. Tak jak wy to w sumie widzicie, nad. Ja to właśnie tak ustawiam, bo ja teraz też nagrywam z OBS-a. To już mówiłem w sumie. Tak na przykład można dodać sobie napis, a w nim napis like, hopsa, like. Tutaj można sobie wybrać kolor już jaki chcecie. Ok, można nawet zarys linii ustawić, ale to raczej nie będzie nic widać. No i tutaj mam napis pięknie. Można go sobie tak dać na środek. To już możecie gdzie chcecie sobie ustawić. Na przykład wiecie, ja bym mógł też tu sobie tak ustawić. No nie? I tak bym miał. Ale jak już mówiłem, to zależy wszystko od was. Od was. Dobra. I można jeszcze sobie tutaj dodać obraz, bo ja to wiecie, ja to mam wszystko obcykane. Przeglądaj. Like. Bo to wszystko możecie sobie, na przykład ja wpisałem sobie like i mi wyskoczyło. Znalazłem taki właśnie ten, albo subscribe wpisałem, to już mi wyskoczyło to. Więc to jest naprawdę spoko. I tutaj idealnie na przykład ja mam na tło tekst na przykład nick możemy to nazwać, bo tutaj podamy naszą nazwę kanału, nasz nick.
Kondzix.pl i ty. Mówię wam, to jest naprawdę fajny kanał, więc zachęcam do subskrybowania tego kanału. Ja sobie ustawiam tutaj na przykład taki zielony, ale trochę ciemniejszy. I tutaj na przykład taki gdzieś różowy. Taki najjaśniejszy jest spoko. No i mam w sumie bardzo podobnie jak tutaj widzicie nad ekranem. I pięknie. Mamy skończone już wszystkie sceny, ale jeszcze oczywiście potrzebujemy dźwięku. Dźwięku z gry, na przykład z gry i dźwięku z mikrofonu. A więc wchodzimy sobie w ustawienia, dźwięk i tutaj mamy urządzenie audio i urządzenia mikrofonowe. Mikrofon, no i dodatkowe urządzenia. Tutaj nic nie klikacie i klikamy urządzenie audio, to ja tu mam głośniki i mikrofon, to ja tu mam mikrofon USB kamera, zastosuj, OK. To nam się tu pojawiło i teraz nawet słychać, jak mówię, to tutaj się powiększa jakby ta linia, czyli działa. I jak możecie jeszcze sprawdzić, czy wam tutaj sobie zmieniacie, no nie, no nie, no nie, no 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 nie, nie. Tutaj teraz mówię cicho i ziub, ja sobie ustawiam na normalne, ale zawsze można sobie zmienić. Ja teraz na przykład sobie teraz ustawiam na moim drugim OBS-ie, halo, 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 ok. I urządzenie audio to możecie sobie na przykład zobaczyć z jakiejś gry, czyli na przykład Minecrafta, no nie? Ja nagrywam Minecrafta, więc... I teraz, jak to wszystko nagrać na YouTube'a, czyli jak połączyć wasz stream, waszą transmisję na żywo z waszym oprogramowaniem, czyli w tym przypadku OBS-em. Klikacie sobie przeglądarkę, wchodzicie w wasz kanał. Jak macie tutaj ten kanał, to wyświetlają tam się różne rzeczy, no nie takie, to tutaj też jest YouTube Studio. Wchodzicie w to, wyświetla wam się takie coś. Tutaj są ogólnie wasze statystyki, subskrybenci, ostatni film, live i te typu inne rzeczy. I też polecam wam pobrać sobie tak YouTube Studio, bo to można pobrać, na przykład na telefon, to wtedy macie kontrolę nad wszystkim w ogóle. Klikacie sobie tam, co kliknąłem teraz, czyli transmituj na żywo. Czekam, aż nam się włączy. Uśmiechnij się, właśnie, uśmiechnijcie się teraz. Tutaj jest moja stara transmisja, ale to nieważne, ja daję nowy strumień, żeby wam to wszystko pokazać, co wam się tutaj wyświetli. Tutaj kamerka internetowa i zarządzanie to jest na razie nieważne.
A co wam jeszcze pokażę zaraz z kamerką internetową. Utwórz tytuł, no to na przykład gramy w MC, no nie? Albo Minecraft, no ja dałem w skrócie. Tutaj możecie napisać siemka, czy coś. I tytuł gry Minecraft, bo ja tam oczywiście ustawiłem YouTube Gaming, więc ten, ale nie musicie nawet tutaj ustawiać. Tutaj można zaplanować sobie premierę. Tutaj na przykład, nie wiem, ja nagrywam to 14:36, no to chcę to nagrać 14:40, czyli za chwilę. Ale ja tego nie ustawiam na razie, chyba że wy wolicie sobie tak zaplanować. Tutaj ustawię sobie jakąś niestandardową miniaturę, która będzie oczywiście, wszyscy ją będą widzieć, zanim wejdą w film. Tutaj można sobie ustawić ograniczenie wiekowe. Ja ustawiam, że ten film nie jest przeznaczony dla dzieci, ponieważ jak ja ustawiam tak, to wtedy nie mogę jakby, nie ma czatu. Dlatego jak klikam utwórz transmisję, no nie, to musicie tutaj zaznaczyć. Ja daję nie, ale wtedy nie ograniczaj wyświetlenia filmu tylko do widzów powyżej. A tutaj jest powyżej, więc poniżej też mogą, więc w pewnym sensie tego ograniczenia nie ma. Okej. Tu, tu, tu. Ale pewnie to też jest dlatego, że jest YouTube Kids, więc wiecie, te live'y to by pewnie były też na YouTube Kids. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. Ok, tutaj macie takie rzeczy, tu możecie sobie jeszcze poustawiać. Tutaj macie podgląd czatu, podgląd czat. Tutaj macie podgląd waszej transmisji i macie tutaj klucz strumienia. To jest dla nas najważniejsze. Klikacie kopiuj, kopiujecie to, wchodzicie do naszego OBS-a, wchodzicie w ustawienia, stream, to usuwam, bo to jest moja poprzednia transmisja i Ctrl V, wklejacie. Ja sobie tutaj ustawicie oczywiście YouTube, YouTube Gaming, tutaj Primary YouTube Ingest Server i klikacie zastosuj i OK. I w tej chwili, jeżeli klikniecie rozpocznij stream, to Wam się zacznie stream, ale wtedy musicie jeszcze przejść do YouTube'a i kliknąć to. To Wam się na niebiesko wyświetli. Ojeju, a ja tutaj w Minecraft wchodzę. Ok. Więc myślę, że odcinek Wam pomógł. Mam nadzieję. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Link do tego licznika to będzie w opisie.
I jeszcze od razu Wam pokażę, jak tutaj wstawić, bo o tym zapomniałem. Przechwytywanie wideo, urządzenie do przechwytywania wideo, to jak macie jakąś kamerkę podpiętą, wtedy klikacie to, no można to tak nazwać. I tutaj urządzenie, to ja akurat nie mam podpiętego urządzenia. Tutaj rozdzielczość sobie ustawiacie w ogóle, klikacie OK, tutaj Wam się wyświetli, możecie zmniejszyć i ustawić, gdzie sobie tutaj chcecie. No, to ja Wam dziękuję za oglądanie. Subujcie kanał, dawajcie łapki w górę, trzymajcie się. A, czekajcie, to się